Dlaczego wszyscy pragniemy mieć dobrego, lojalnego i godnego zaufania przyjaciela? Ale sami nie staramy się być takim przyjacielem. Wrócisz do mnie? Ty idiotą. Nie rozumiesz, że mam chłopaka? Jest mi dobrze z nimi To prawdziwy facet, a nie skretenia walala jak ty. Kochasz go? Tak. Nie wrócę do ciebie. Zakochałam się pierwszy raz w życiu. Cześć. Siema, coś się stało? Nie. Dobrze, że przyszedłeś. Witaj, Diegusiu. Byłeś w bufecie, zostawiłam coś dla ciebie. Widziałem. Podobało mi się. Serio? Tak Widziałeś Miguela? Co się stało?... Mysz? Jak go zobaczysz, daj mu znać. Cześć. Co słychać, Teo? Super. Widziałaś Miguela? Nie, ale miło Cię widzieć. Dzięki za pomoc w matmie. Wszystko zrozumiałaś? Tak, jesteś geniuszem. Za tę przysługę mam dla Ciebie prezent. Dzięki. Biegnę. Może zjemy razem śniadanie? Innym razem. Szukam Miguela. Kretyn. Jak wszyscy faceci. Wrócił? Nie, czekałem cały czas. Idzie tu Mia. Spotkałem ją. Co robimy? Zdjęmy coś innego. Ja? Cześć. Miguela wciąż czyści? Tak. Nie, poczuł się lepiej. Gdzie teraz jest? Poszedł do pielęgniarki, po tabletki na biegunkę. Serio? Tak. Przekażcie mu, że go szukam. Dobra. Postąpiliśmy jak należy. Tak. Gdy pojawił się Iniaki, poszłam z nim i zostawiłam Diego. Pewnie mu się wątroba przewróciła, ale mam to gdzieś. Porozmawiajmy poważnie. Naprawdę kochasz Iniakiego? Jeśli Diego zrobił, to to zrobił, to na pewno nie z miłości do swojej siostry. Ale zaproponował, żebyś do niego wróciła. Więc na pewno kręci z Lolą. Pójdę wypytać Santosa. Daj zaraz znać. Czekaj. Zanim pójdziesz na lekcję, odpowiedz mi na jedno pytanie. Wal. Naprawdę kochasz Inakiego? Nie. Więc czemu spędzasz z nim tyle czasu? Jeszcze się w nim nie zakochałam, ale próbuję. Nie ale Próbujesz? Tak. Nie rozumiem cię. Dlaczego? Po co z nim jesteś? Bo zamierzam go pokochać. Kapujesz? Może nie powinnam udzielać ci rad, bo sama wycofuję się rakiem. Ale czy czasem nie kochasz? Wciąż biega? Absolutnie. Mówiłam, że zakocham się winiakiem. W takiej kwestii nie wystarczy podjęcie decyzji. Taka jestem. Jeśli czegoś chcę, dopnę swego. Ja też, ale nie jestem w no stanie zapomnieć o Teo. I tak zakocham się winiakiem. Cześć. Santos? Tak. Cześć. Gadałeś z Lolą? Tak. Chodźmy na lekcję. Ja nie idę. Zdasz mi relację? Nic nie wskórałem. Postanowiła zostać z Diego. Nie ostrzegłeś jej, że ten chłopak ją skrzywdzi? Tak, ale ona nikogo nie słucha. Zamierza udowodnić nam, że się mylimy. Co takiego? Wielkie nieba. Przyznałem się, że mnie przysłałaś. Naprawdę? Tak, o nie. Przecież Diego ją skrzywdzi, a ja będę bezsilna. Nie rozumiesz? Nikt jej nie skrzywdzi. Mhm. Moja w tym głowa. Zaufasz mi? Tak. Na pewno. Chodźmy do klasy. Dzięki. Kotku. Podobno źle się czułeś. Tak. Poszedłeś po lekarstwa. Tak. Wiesz co? Mam w pokoju kropelki na bolący brzuszek. Bo wczoraj celina się pochorowała. Wiem. Mój głuptasku. słyszałem o tym. Szukałam cię. Czemu chodzisz w tych samych ciuchach co wczoraj, brudasku? Byłem zakręcony i źle się czułem. Ciągle ci niedobrze? Tak. Gdy zachorujesz, następnym razem daj znać. Dobrze. Zajmę się tobą. Kocham cię. Ja ciebie też. Ściskasz mnie jak niedźwiedź. Nie zostawiaj mnie. Źle się czujesz. Czemu płaczesz, kotku? Bo cię kocham. Ja ciebie też. Naprawdę. Nie płacz. Co to za zachowanie? Jesteście w szkole. Marsz do klasy. Mogę się przebrać? Wyle szybko. Dziękuję.